Wtorek, 12 maja, Malwina Komarnicka, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie zintegrowany bilet w Legnicy, a także Urbańska, Józefowicz i Stokłosa w legnickim rynku. Zintegrowany bilet na kolej i komunikację miejską w Legnicy to pomysł Kolei Dolnośląskich i Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacji Miejskiej pod patronatem Urzędu Miasta. Bilet zintegrowany będzie obejmował przejazdy pociągami Kolei Dolnośląskich i autobusami MPK. Ma być tańszy i zachęcać pasażerów do korzystania z komunikacji publicznej. Bilet zintegrowany będzie obejmował przejazd pociągami Kolei Dolnośląskich i autobusami MPK. Taki system ma być tańszy i wygodniejszy.
Jest to oferta, która ma zachęcić klientów i Kolei Dolnośląskich, i klientów komunikacji miejskiej do korzystania z komunikacji zbiorowej publicznej, czyli zostawiamy samochód pod domem, wsiadamy do autobusu, mamy bilet miesięczny w cenie biletu na jedną trasę, dostajemy bilet na wszystkie trasy komunikacji miejskiej przez cały miesiąc, czyli łącznie z weekendami. Poruszamy się po wszystkich liniach, które na przykład zmierzają do dworca kolejowego. Tam przesiadamy się na tym samym bilecie na pociąg i jedziemy do miejsca docelowego.
Cena biletu zintegrowanego będzie do około 20% mniejsza niż dwóch biletów kupowanych osobno. Bilety będzie można kupić tylko w kasach biletowych Kolei Dolnośląskich.
W ten sposób, że będzie złożony z dwóch części. Pierwsza część to będzie podkład kolejowy, czyli będzie bilet miesięczny kolejowy na taką relację, na którą danej osobie będzie potrzebna, między dwoma wyznaczonymi stacjami. I na nim będzie umieszczony znaczek MPK Legnica jako przewoźnika miejskiego i ten znaczek będzie upoważniał do jazdy wszystkimi liniami komunikacji miejskiej po mieście Legnica, bądź też w drugiej strefie, czyli również w liniach stowarzyszonych.
Jak na razie do porozumienia przyłączyła się gmina Miłkowice, do której jeździ autobus numer 27. Miasto chciałoby zachęcić do współpracy inne gminy. Koleje Dolnośląskie od pół roku prowadzą także rozmowy z Wrocławiem. To pierwsza taka inicjatywa w województwie.
Tutaj Legnica będzie pionierem. Mam nadzieję rozszerzyć tę współpracę na różne inne miasta, po to, by ułatwić ludziom korzystanie z transportu zbiorowego, z transportu publicznego, który obecnie może być dla niektórych skomplikowany. Dzięki temu biletowi w jednym miejscu, w jednej kasie po prostu mieszkaniec kupi sobie bilet zarówno na autobus, jak i na pociąg.
W ślad za tym porozumieniem miasto przygotowało projekt uchwały miejskiej wprowadzający zmiany w taryfie MPK. Najpierw zmiany musi zatwierdzić Rada Miejska. Jeśli tak się stanie, zintegrowany system wejdzie w życie najpóźniej w lipcu.
Wolontariusze KGHM, Polski Związek Wędkarski w Legnicy, Państwowa Straż Pożarna z Legnicy, ochotnicy z OSP ORW Pinoter, Armia Polkowice i wiele innych osób sprzątało akwen Rokitki. Dnem jeziora zajęło się prawie 40 nurków. Wysprzątano również linię brzegową.
W ubiegłym roku w ramach akcji Tydzień Czystości Jezior sprzątano zbiornik w Kunicach. W tym roku wybrano Rokitki w gminie Chojnów. Do akcji włączyło się blisko 70 osób. Głównym inicjatorem przedsięwzięcia był Polski Związek Wędkarski w Legnicy.
Akcję organizujemy wspólnie z wolontariatem KGHM-u z Lubina. <clears throat> Dołączyli do nas płetwonurkowie z sekcji Pinotera z Legnicy. Zobaczymy, co przyniesie akcja, jak płetwonurkowie wyjdą spod wody i zobaczymy, ile tam jest śmieci, bo wędkarze wyciągają na haczykach różne ciekawe rzeczy z wody, dlatego ta akcja jest podjęta.
Ochotnicy z OSP ORW Pinoter w Legnicy poza nurkowaniem i wyciąganiem z wody różnorodnych śmieci przygotowali na sobotnią akcję niecodzienną wystawę. Wszyscy obecni nad akwenem w Rokitkach mogli przyjrzeć się klasycznym elementom stroju nurkowego, które osiągały wagę nawet kilkunastu kilogramów. Można było je również ubrać, a od ochotników z Pinotera dowiedzieć się wiele ciekawostek.
Postanowiliśmy przywieźć nasze, że tak powiem, trofea, które zdobyliśmy i pokazać to publiczności. To jest sprzęt używany przede wszystkim przez nurków klasycznych, a więc te hełmy, buty i tak dalej. Ponadto jest to sprzęt maski pełnotwarzowe z łącznością przewodową, gdzie, prawda, jest możliwość komunikacji osoby będącej na jednostce pływającej z nurkiem czy płetwonurkiem, który jest pod wodą.
Zarówno na dnie jeziora, jak i na linii brzegowej znajdowano śmieci różnego rodzaju. Przeważały butelki, plastikowe opakowania po żywności, papiery, ale nie zabrakło też opon czy ostrych metalowych elementów. Pracę wszystkich grup wolontariuszy koordynowali strażacy z Państwowej Straży Pożarnej w Legnicy.
Wbrew pozorom, mimo że jest to zbiornik na daleko od Legnicy, no to jest 30 kilometrów, to jednak legniczanie tu przyjeżdżają. Zresztą tych zbiorników nas dużo nie mamy. Ten nasz taki popularny kąpielisko, które było do niedawna dzika plaża na Spalonej, w tej chwili praktycznie jest wykupiona, prywatne posesje, więc ludzie szukają miejsca. No jak przychodzi, robi się ciepło, wszyscy chcą gdzieś pojechać, popływać, posiedzieć nad wodą. No i tutaj jest kąpielisko, które jest jakby w jakiś sposób strzeżone. Są kilka plaż też niestrzeżonych i przyjeżdżają tutaj legniczanie, nie tylko legniczanie, bo zdarzało nam się wyciągać osoby z Lubina, z Wołowa i z wielu innych miejscowości.
W sobotniej akcji czyszczenia Rokitek wzięli również udział zawodnicy z klubu Armia Polkowice, OSP Rokitki oraz nurkowie z OSP ORW Głogów. Jednym słowem, całe Zagłębie Miedziowe. Zebrano kilkadziesiąt worków śmieci.
Trzy medale zdobyła ekipa Legnickiego Klubu Taekwondo w Mistrzostwach Polski Juniorów Młodszych, które zakończyły się w Nowej Rudzie. W rywalizacji wzięło udział ponad 200 zawodników. Złoty medal w kategorii powyżej 70 kg zdobył Maciej Blicharski, natomiast srebro i brąz wywalczyli Kamila Kolanowska oraz Kacper Sikorski. W łącznej klasyfikacji nasza drużyna zajęła w tych mistrzostwach szóstą lokatę. Muzyka bałkańska, rosyjska, włoska, angielska, a do tego gorące latynoskie rytmy z meksykańskim sombrero i brazylijskimi tańcami. To atrakcje, jakie czekały na legniczan, którzy przyszli w sobotę na rynek świętować Dzień Hutnika.
W tym roku KGHM zdecydował się zaprosić na hutnicze święto Teatr Buffo. Scenę ustawiono w sercu rynku. Repertuar i wykonawcy przypadli legniczanom do gustu. Prawie 2 godziny występu dla artystów to wiele straconych kalorii. Występy Teatru Buffo to ruch, muzyka i taniec, prawdziwe muzyczne show.
Treningi mamy na co dzień, ponieważ przygotowujemy razem z Januszem. Janusz przygotowuje premierę Legalnej Blondynki w Krakowie i właśnie teraz już po spektaklu jedziemy do Krakowa na noc. Od jutra, od rana zaczynamy próby, także rzeczywiście jesteśmy w formie, w kondycji. Oprócz tego gramy także stacjonarnie w Teatrze Buffo w Warszawie, musicale, wieczory, Polite, za chwilę, za 2 dni gramy. Także dużo pracy i to nas trzyma, myślę, w tej kondycji.
Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Ah, the dancers may be on the floor, but my eyes will see only you. Only you got the magic technique. When we sway, I grow weak.
Ludzie lubią to, co znają tak naprawdę. Te piosenki gdzieś tam siedzą w naszej tradycji, kulturze i w związku z tym ludzie z przyjemnością ich słuchają. To jest po pierwsze. A po drugie, te piosenki akurat rosyjskie kojarzą się też ludziom z młodością, krótko mówiąc, bo to jest no, dla ludzi tam, nie wiem, 40 parę plus, no to jest jednak Kawałek życia i do tego zawsze się fajnie z przyjemnością wraca. My jakby na przekór politykom gramy ten wiersz rosyjski w Warszawie. W Teatrze Buffo jesteśmy artystami, nas polityka nie interesuje, a tak naprawdę brzydzimy się czasami, można powiedzieć dosłownie. Polityką, w związku z tym robimy to, co lubimy. Lubimy piosenki rosyjskie, czujemy gdzieś tam pokrewieństwo kultur, pracujemy w Rosji, mamy tam przyjaciół, poetów, artystów, reżyserów.
Natasza Urbańska właśnie w języku naszego wschodniego sąsiada śpiewać lubi szczególnie.
Najciekawsze jest właśnie to, że można łączyć przeróżne style, bawić się językami, bawić się różnymi kulturami. Bo to jest najciekawsze. Dzisiaj pokazaliśmy właśnie taką pigułkę tego wszystkiego, co można zobaczyć w Teatrze Buffo. Zapraszamy na wieczory bałkańskie, francuskie, rosyjskie. Tutaj zobaczyli Państwo takie nasze ulubione chyba piosenki, prawda, z tych wieczorów.
Artyści bisowali i mogli liczyć na wielominutowe brawa na stojąco.
Widzieliśmy tu przepiękny spektakl Teatru Buffo. Myślę, że zarząd Polskiej Miedzi stanął na wysokości zadania i nikt nie może narzekać. Wszyscy hutnicy, ale też wszyscy mieszkańcy Legnicy mieli doskonałą zabawę.
A na tym hutnicze świętowanie w Legnicy się nie kończy.
Czyli jesteśmy na półmetku. Mamy za sobą już uroczystości centralne, one miały miejsce w Głogowie. Przed sobą mamy jeszcze uroczystości lokalne w Legnicy, Akademii, Karczmę Piwną, mamy rajd samochodowy, mamy festyn rodzinny. Równolegle z tym uroczystości zakładowe toczą się w Cedyni.
Koncert był jednak z całą pewnością najbardziej widowiskowym wydarzeniem.
Stop by your drinking with a floozy named Flo. Go home to your adobe and slap some mud on the wall. The roof is leaking like a strainer. There's lots of roaches in a hall. Speedy Gonzales, why don't you come home? Speedy Gonzales, oh come you leave me all alone. Hey, Rosita, I have to go shopping downtown for my mother. She eats some tortillas and chili peppers.
W Legnickiej Galerii Piastów można było wziąć udział w bezpłatnych warsztatach i wykonać swoją własną biżuterię. Wydarzenie odbyło się w ramach promocji Legnickiego Festiwalu Srebro.
Biżuterię można było wykonywać pod okiem doświadczonych miłośników tej sztuki. Pani Janina biżuterię tworzy od 7 lat. To rodzaj hobby, które daje ogromną satysfakcję oraz wiele relaksu. Podczas warsztatów biżuterią bawić mogły się zarówno dzieci, jak i dorośli.
W ramach naszych możliwości nie mamy warsztatów złotniczych, więc nie możemy robić tak, jak profesjonaliści to robią, czyli z gotowych elementów, kamienie łączone z elementami srebra, takie, które można zrobić samemu własnymi rękoma.
Dla dzieci liczą się błyskotki, intensywne kolory. Takiego materiału podczas warsztatów nie zabrakło. Jak zachęcić dzieci do takiego rękodzieła?
Najlepiej zacząć robić razem, bo wtedy to dzieci bardziej są takie odważne, bo tak niepewnie troszkę podchodzą. Ale jak dają radę.
Jakąś biżuterię już sobie wykonałaś, zrobiłaś?
No właśnie nie, ale robię.
I jaką byś chciała mieć biżuterię?
Pokaż, co robisz.
Co tu jeszcze będzie na tym? Co powinno się znaleźć? Co chciałabyś, żeby się znalazło?
No już nic, tylko tak.
Nic?
Oczywiście wszystko można było wykonywać pod okiem bardziej doświadczonych osób.
No i w ten sposób, ucząc to, jak robić biżuterię, darując ten drobny upominek, bo każdy, kto co sobie wykona, zabiera ze sobą do domu, przypominamy o tym, że czeka nas weekend srebra.
A kulminacja Legnickiego Festiwalu Srebra już 15 i 16 maja.
Pozostajemy jeszcze w temacie Legnickiego Festiwalu Srebro. Na potrzeby festiwalu powstało nowe miejsce, w którym możemy oglądać wystawy młodych i zdolnych artystek. Jest to Galeria Piekarska, czynna od godziny 10 do 18. Legnicki Festiwal Srebro oprócz warsztatów promujących to święto to ponad 20 wystaw w 9 miejscach w ścisłym centrum miasta. W tej nowo powstałej galerii możemy podziwiać dwie wystawy debiutantek. Jedna to Karolina Szymanowska, absolwentka wrocławskiej ASP, oraz Maria Antonina Łęcicka, studentka Wydziału Tkaniny i Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi.
Wystawy debiutantek to dwie różne wystawy. Dziewczyny pokazują bardzo świeże, bardzo nowe spojrzenie na biżuterię, która nie jest tylko biżuterią. Na tej wystawie zobaczymy drzewka bonsai, zobaczymy zużyte buty, zobaczymy fotografię, ale zobaczymy też przepiękną biżuterię i design, czyli na przykład lampy, czyli biżuterię robioną z nietypowych materiałów, raczej nadających się bardziej do tkaniny i ubioru niż do samej biżuterii. Ja zapraszam wszystkich, żeby zaspokoić swoją ciekawość i ukoić zmysły, nacieszyć tymi pięknymi przedmiotami, a czasami również konceptualnymi, bo tak jak mówimy, cały czas festiwal pokazuje piękno, ale też cały czas pokazuje sztukę, która wyraża się w różnych tematach.
W tej samej galerii będziemy mogli zobaczyć wystawę z Jedwabnego My. Kuratorem wystawy jest Piotr Rybaczek z barcelońskiej galerii La Bazylika.
Jest to trudny temat, do którego odnoszą się polscy artyści. Piotr Rybaczek zaprosił kilkudziesięciu, ponad 20 polskich artystów, żeby zmierzyli się z tym tematem. Natomiast na uwagę zasługuje też sama aranżacja wystawy. Ona będzie nietypowa, nie każdy będzie mógł wejść w wystawę tą obejrzeć tak, jak będzie sobie życzył. Tutaj będzie specjalna procedura wejścia, specjalna procedura oglądania tych prac. No i dodam tylko tyle, że będą w takim anturażu, który będzie miał nam troszeczkę przybliżyć okoliczności, w których osadzony jest temat. Także proszę się przygotować na taki trochę performance, trochę instalację, Trochę taką akcję artystyczną, no i przede wszystkim zastanowić, czego Państwo od tej wystawy oczekują, bo tak jak mówię, temat nie jest prosty.
Wystawę będzie można zobaczyć podczas wielkiej kulminacji festiwalu w piątek 15 maja o godzinie 17:30. A więcej o zbliżającym się festiwalu Srebro tuż po serwisie informacyjnym w programie W Otwarte Karty podczas rozmowy z dyrektorem Legnickiej Galerii Sztuki i rzecznikiem prasowym. Zapraszam na program. To już wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.